Na co dzień dużo rzeczy daje mi motywację, ale myślę sobie, że przez wiele lat i przez całe moje życie się to bardzo zmienia. I jak u każdego człowieka inaczej się kształtuje ta energia motywacji, dlatego że jako dziecko myślę, że energię dawał mi sport i to mi dawało największą motywację. Później jak wylądowałem już na wózku i walczyłem o swoją sprawność, to ta świadomość, chcąc bycia, być niezależnym, to ta, ta chęć tego dawała mi motywację. Później weszłem w ten sport wyczynowy, więc zdobycie medalu czy pokonanie własnych słabości, barier, to mi dawało największą motywację. A w chwili obecnej myślę, że te wszystkie rzeczy dają mi motywację, ale tak naprawdę przede wszystkim moja córeczka, która ma na imię Wiktoria, to ona mi daje motywację, dlatego ma takie, a nie inne imię. Na pewno sport daje mi motywację do pokonywania własnych przeciwności. Myślę sobie, że duża ilość porażek, która mnie w życiu spotyka, wbrew pozorom, jest dla mnie motywująca. A chyba jedną rzecz taką bardzo ważną to ostatnimi czasami, przez ostatnie lata, bardzo dużą motywację dają mi nasi podopieczni, czyli ludzie, z którymi ja się spotykam, którzy ulegają różnym wypadkom. I motywuje mnie to do działania, jeżeli patrzę na osoby, które są na samym początku tej drogi, a potem pokonują te przeciwności i osiągają swoje własne sukcesy. I to wszystkie, to wszystko i, i, i te wszystkie rzeczy dają mi motywację. I czasami jest trudno z tą motywacją, ale ta motywacja nam pozwala pozyskiwać kolejne poziomy czy levele naszego takiego życiowego sukcesu.